Witam Państwa, ja będę chciał dzisiaj skupić się nad czasem przyszłym. Takie luźne wizje. Pozwólcie, takich historii jest wiele, ale ta mnie wzruszyła. Dla wielu starszych ludzi kwota 15 tysięcy złotych to jest bardzo dużo oszczędności. I wczoraj pewna pani do mnie napisała maila. Tutaj oczywiście adres zakryłem, szanując tej pani prywatność. Tytuł maila: Zgubione pieniądze. Dzień dobry. Dnia 09.11.2024 roku wyciągnęłam z szuflady pieniądze na samochód 15 tysięcy złotych i miałam w czarnej torebce auta, nie udało się kupić i schowałam torebkę z pieniędzmi do szafy. Dnia 10.11.24 roku wyjęłam torebkę, a z torebki te pieniądze. Tak, reszty pieniędzy... A, bo tutaj pani pisze, że z tych 15 tysięcy wzięła 300 zł i podarowała te 300 zł wnukowi, ale reszty pieniędzy nie wie kompletnie, co się mogło z nimi stać. I nie ma ich do dziś. No, nie dziwię się pani stresu. Pani rzekomo szukała wszędzie. Wszystko przeszukała, dlatego zwróciła się do mnie. Ja natomiast, tej pani odpisałem, o, taki tekścik, krótki, bo poczułem. Niech pani przeszuka dokładnie w szafie, na półkach, bo te pieniądze włożyła pani w jakąś podszewkę, albo to jakaś pościel nieużywana. I drodzy Państwo, krótko potem przyszły do mnie zdjęcia. Tu jest zdjęcie i pieniądze, jak widzicie. I rzeczywiście poszewki były poskładane w szafie i tam były te pieniądze, te prawie 15 tysięcy. Szanowny panie Krzysztofie, w imieniu teściowej bardzo, ale to bardzo dziękujemy. Ta radość teściowej nieoceniona. Pieniądze się znalazły tam, gdzie pan napisał. Dosyłam zdjęcie jako dowód. Kompletnie tego nie pamięta, że tam położyła. Dziękuję. Takie, o, tu są te pieniądze. Tu jeszcze jest jedno zdjęcie. O, i tu jest takie bliższe. To ktoś powie drobna rzecz, ale dla kogoś to jest bardzo ważne, ponieważ to są oszczędności życia i tak rzeczywiście pani je znalazła. Cieszę się. Jest tak, że to nie tylko starsi ludzie, młodzi ludzie też coś położą i zapomną, potem szukają, nie szukają dokładnie i są święcie przekonani, że ktoś ich okradł. Wiecie, jakie to jest obciążenie? Bo takie obciążenie potem idzie na bliskich, na rodzinę, no bo tak, jeżeli pani miała, a ich nie ma, przeszukała rzekomo wszystko, no to wtedy się rodzą myśli, aha, a może to ten, a może tamten, a ten taki się teraz dziwnie zachowuje. Okazuje się, że wszyscy uczciwi, nikt nikomu nic nie wziął, a może pani tych pieniędzy przez rok by jeszcze nie znalazła, ponieważ wydawać się jej się mogło, że przejrzała.
A nie przejrzała dokładnie i one tam były. Ktoś powiedział, Baba Wanga miała być. To co? Mamy zmienić po audycji tytuł? No rzeczywiście miała być. Oj Boże. Dobrze, chciałem o przyszłości. Ja tu gdzieś miałem wydrukowaną Babę Wangę. Mam nadzieję, że jest, a jeżeli nie, to wydrukuję. Ale rzeczywiście tak mówiłem, więc chciałbym słowa dotrzymać wtedy, jeżeli Państwo pamiętacie. Proszę o sekundkę cierpliwości. Michał Wąsowicz, życie jest piękne, pozdrawiam serdecznie. Michale, życie jest piękne. Szkoda, że niektórzy, mówię o sobie, mają już trochę lat, bo życie naprawdę jest piękne. Dobrze, piszecie tu Baba Wanga, więc trzeba uszanować dane słowo. Baba Wanga. Wiecie Państwo co? Dzisiaj słuchałem pewnego pana profesora, który mówił, że cały wszechświat i tu nasza Ziemia składa się z tych samych cząstek. Ale jak wzięlibyście jabłko do ręki, kamień, piasek, beton, buta, to są to zupełnie inne rzeczy. Soczyste jabłko byście pogryźli, buta byście założyli na nogę, a w beton suchy tym, to znaczy już zastygnięty, nie chcielibyście tym nogą i butem mocno kopnąć. Zobaczcie, z tych samych cząstek jakieś różne rzeczy, a już jabłko czy pokarm, owoc jest rzeczywiście czymś abstrakcyjnym. I to wszystko powstaje z tych samych cząstek. Życie to magia. Z tych samych cząstek możemy mieć wręcz wszystko. Z tych samych cząstek, z których my cieleśnie się składamy, były złożone też dinozaury. Zwróćmy uwagę, jakie to jest magiczne. Baba Wanga, ona wydaje mi się krzyczy, okaleczyli was, okaleczyli was, zmarnotrawili was, okaleczyli was. Ona jest gdzieś dalej i ona krzyczy, jakby z płaczem. Mam takie dziwne wrażenie, że nie ma bliskiego kontaktu z tą panią, z jej osobowością. Ona jakby była gdzieś na dole, gdzieś z odległości głos słyszę. Ona mówi, będą pioruny, ale to nie chodzi chyba o pioruny od burzy. Nie wierzcie w żaden pokój, będą pioruny. Baba Wanga. Ona mówi, mi podpowiadał Ludwiczek. Takie mam dziwne wrażenie, że jakby Baba Wanga była gdzieś, skąd nie może wyjść. I ona nie jest, nie odczuwam tego w sposób szczęśliwy, taki czysty, spełniony. To dziwne, to nie znaczy, że to jest jakieś potępienie, tylko to może oznaczać, że osobowość Baby Wangi jest gdzie indziej. Zostaje pewien rdzeń do możliwości, do kontaktu. To nie jest naturalny kontakt. Tak to czuję. Ja nie wykonam z niej wizji. To tak jakbym był w pewnej przestrzeni, ale jeszcze bym musiał gdzieś w dół zajść. Nisko. Ona nie może przyjść. Ona nie może przybliżyć się. Dobrze.
Nie będę na siłę tego robił, bo to nie ma sensu. Ktoś pisze Klimuszko albo Rasputin. <laughs> Rasputin. Dziwne z tą Babą Wangą, ale może ona jest w jakimś wcieleniu, może Rasputin. Dobrze, wybrałem. Rasputin. Silna osobowość. Obracałem się wokół kuglarzy i gałganiarzy. Wykorzystywałem ich głupotę i lęk. Potrafiłem otumanić wręcz każdego. Łapałem ich wszystkich na wzrok. Kiedy ich złapałem, byli już moi. W moim świecie jestem nadal w tamtej epoce. Jestem mrocznym bytem. Moja świadomość zabrała mi kolory. Wypatruję mego wyzwolenia. Miejsca są różne. Każdy trafia we właściwe. Ludzie więcej mi dali legend, jak na nie zasłużyłem. To gałganiarze. Chcieli ujrzeć cuda. Potrafiłem uzależniać od siebie ludzi. Jak widzisz, nie są to moce wzniosłe. Ja w nich widziałem srebrniki. On mówi o oczach, a oni we mnie cuda. Towar wymienny. On dalej jest w swojej epoce. Jest to postać ciemna osobowość. Ale wiecie co, skoro już tak egzotycznie się zrobiło, jestem pod trochę dziwnym wrażeniem Rasputina. Jego taka, jak tu robię na kanale Poczucia, to pierwszy raz mam z taką czarno-białą postacią do czynienia. Mroczną. Baba Wanga, a tu okazuje się, że nie za bardzo z niej mogłem coś wyczytać. Rasputin, który okazuje się być szarą eminencją, taką duszą mroczną, osobowością mroczną. Piszecie Nostradamus, ale po pierwsze nie chciałbym takich wizji tylko robić. No, dzisiaj chciałbym trochę, żebyście odetchnęli od tych poczuć groźnych, więc chciałem taką troszeczkę zrobić audycję no, i inną, ale piszecie Nostradamus. Ja się boję z Nostradamusa, bo czy jest w ogóle zdjęcie? No nie ma zdjęcia Nostradamusa. No, może być jakiś obraz. Nie wiem, to jest bardzo odległa. To, co to znaczy w wizji, że Baba Wanga jest gdzieś na dole. Co to znaczy, że Rasputin jest w swojej epoce? Światy równoległe to jego czas nie biegnie, wcielili się w czas przeszły. To nie tak. Nie jesteś... Jeżeli istnieje duch, dusza, to odchodząc z ciała zachowujesz swoją jaźń, ale nie jesteś materialny. Budulec twój to twoja jaźń. Tu budulcem, jeszcze dzisiaj w audycji mówiłem o cząstkach, tu budulcem w świecie materialnym są cząstki. Natomiast budulcem poza światem materialnym to jest jaźń.
Jaźń buduje swoją wyobraźnią, a budować swoją wyobraźnią można wręcz wszystko. Sami możemy sobie stworzyć piekło, sami możemy sobie stworzyć nijakość, sami możemy sobie stworzyć coś pięknego. Ale to nie jest tak, że nawet ci źli powiedzą, no to ja też sobie coś pięknego stworzę. I mimo że mam naturę złą, to stworzę sobie piękno. Tak nie działa ten budulec. Ty się zasilasz konkretną energią przez swoje myśli, czyny, więc władasz tylko tym, czym jesteś zasilony. Jeżeli tworzysz zło, jeżeli jesteś podstępny, jeżeli inni przez ciebie cierpią w różny sposób, to zasilasz się taką energią, a taka energia nie jest w stanie zbudować coś, co przyniesie ci szczęście. Masz takie, a nie inne ładunki. Więc bardzo istotne, jaką energią jesteś zasilony, na co stać tą energię. Chyba się dobrze tu wyraziłem i to nie jest to, że czas... Wykluczmy całkowicie czas. Czas jest elementem zwyczajnie umownym w świecie materialnym. Ja jeszcze raz muszę powiedzieć bardzo istotną kwestię. Wyobraźmy sobie coś takiego, że jest wszechświat. Ten, który jest. Ale w tym wszechświecie nie ma nic. On jest kompletnie pusty, czyli jest ciemno. Aż strach pomyśleć. Strach pomyśleć, jaka jest ogromna przestrzeń i nie ma tam nic. Ale nagle pojawia się twoja jaźń tam, w tej pustce. I teraz pomyśl, czas. Na początku przez przyzwyczajenia w życiu materialnym będziesz rozumiał czas, ale bardzo krótko. Jeżeli będziesz trwał w tej pustce, w której nie będziesz miał żadnego punktu odniesienia, będzie ciemno i twoja jaźń. To już po jakimś czasie, a może wykluczmy od razu słowo czas, po jakimś okresie trwania, to też nie właśnie, będziesz tam trwał. W którymś momencie zdasz sobie sprawę, że nie wiesz, ile tam jesteś. Będziesz mógł sobie wyobrażać, że jesteś tam chwilę, a może dłuższy czas, a może wręcz już wieki. Bo nie będziesz miał żadnego punktu odniesienia. Wszystko ci się pomiesza. My pewne kwestie jak czas, jak przestrzeń oceniamy z punktu obserwatora w przestrzeni, w której żyjemy. I to, że my jesteśmy w materii. Ale tak naprawdę, gdyby nam znikły pewne punkty, które zauważamy, wszystkie punkty, które zauważamy, to zupełnie inaczej byśmy postrzegali swoje istnienie i zupełnie innymi kryteriami byśmy oceniali swoje istnienie. Wtedy byś był zdany tylko na siebie i na kreację swojej wyobraźni. Więc w tej pustej przestrzeni, mając swoją jaźń, mając też wyobraźnię, zacząłbyś budować. Musiałbyś się jakoś ratować. Na początku jesteś ty, pusta przestrzeń. Jesteś jaźnią a nie materią. Jesteś w pustej przestrzeni, ciemnej, więc chciałbyś ją wypełnić czym? Swoim wyobrażeniem. Na tyle, byś się bał tej pustki i byłaby rozpaczą dla ciebie ta pustka, żebyś był w stanie wypełnić tą przestrzeń przepotężną swoją wyobraźnią. Tylko po to, żeby nie być w przeraźliwej pustce. Wydaje się to abstrakcyjne, co mówię, ale może my też w takim świecie abstrakcyjnym żyjemy. Jaki my mamy punkt odniesienia do swojego istnienia? Taki, jak tutaj sobie wyobrażamy i na podstawie tylko tego, co nas otacza. I jaki przekaz otrzymaliśmy od tych, którzy byli tu i są tu przed nami. To jest też abstrakcja. Wszystko jest abstrakcją, a to, że odchodzimy z tego świata, świadomość, że mamy odejść z tego świata, jakaż to jest abstrakcja. Oczywiście każdy z nas powie, że w coś wierzy, w coś wierzy, ale przy fakcie odchodzenia ta nasza wiara okazuje się jak łupinki od orzeszka. Tak mało zostaje nam tu nadziei, ale zapewniam was, przez te wszystkie lata ja te osoby czułem, które szukałem. Te osoby zmarłe pomogły mi odnaleźć swoje ciała. I to oznacza, że dalej jest coś. Dobrze, no jakoś tak inaczej ta audycja wyszła, jak sobie zakładałem. Anna W. Mówił pan, że w swoim życiu pracujemy sobie na następne życie. Czy to oznacza, że karma przychodzi dopiero w następnym życiu za złe uczynki? Tak, ale to życie jest też po jakimś życiu. Moja koncepcja, że wieczność istnieje, ale natura istoty, którą jesteśmy, ta istota duchowa, nie jest skonstruowana w sposób taki psychologicznie, żeby trwać w jednym ciągu wieczności, a jest raczej skonstruowana w taki sposób, żeby ta wieczność była etapowa. Kto wie, czy nieskończenie etapowa. No to łatwe nie jest, bo rodzić się, żyć, walczyć o przetrwanie i w efekcie umrzeć. Za każdym razem w lęku, czy jest tam coś. Ale zarazem w życiu jest mnóstwo pięknych chwil. Nawet jak tu, w tym cielesnym świecie, jesteśmy skazańcami w stosunku do ciała. Zresztą wszystko, co żyje, jest skazane. To zobaczcie, ile pięknych chwil, momentów my jako skazańcy przeżywamy tu. Miłości, zakochania się, radości, sukcesy. Przeżywamy też porażki, zawody, potrafimy być oszukani przez innych. Ktoś potrafi nas oszukać w miłości. Wszystko to się miele, ale jeżeli życie na tym polega, jeżeli ono jest właśnie takie, nic nie trwa wiecznie, ten świat też nie będzie trwał wiecznie, ale aktor może być uniwersalny.
A aktorem jesteśmy my i wszystko to, co żyje. Dar życia jest tak silny, bo my jako naczelni przedstawiciele, najbardziej inteligentni tu na Ziemi uważamy, że no dobrze, no rodzimy się jako ludzie, my jesteśmy najinteligentniejsi tutaj na tej planecie, ale nie mielibyśmy takiego zawodu, gdybyśmy się urodzili jako pies, ponieważ, czy inne zwierzę, ponieważ wtedy byśmy traktowali jako nadrzędne to życie, byśmy nie rozumieli innego, byśmy je widzieli obok nas, tak jak my widzimy inne gatunki obok nas. A dla każdego gatunku jego istnienie jest najistotniejsze, ponieważ on jest nim. Ponieważ on jest nim. No to dzisiaj się, no tak wyszło, jak wyszło. Dobra, jutro przygotuję się lepiej do audycji. Znaczy, ja dzisiaj byłem przygotowany, nie poszło, a do Rasputina jestem zaskoczony. Do jutra, pozdrawiam Państwa. Wszystkiego dobrego.